Anna Lewandowska, żona słynnego piłkarza Roberta Lewandowskiego, znowu przyciąga uwagę, tym razem osobistym wyznaniem o swojej emocjonalnej stronie. W naszym dzisiejszym wydaniu dowiecie się, jak radzi sobie z codziennymi wyzwaniami oraz jakie znaczenie ma dla niej nowe przedsięwzięcie Edan Studios w Barcelonie. Poznajcie kulisy tej inspirującej historii. Anna Lewandowska, żona najbardziej rozpoznawalnego piłkarza w Polsce, podzieliła się osobistymi emocjami, które wstrząsnęły fanami. To wyznanie ukazało mało znaną stronę jej osobowości. Anna otwarcie przyznała, że często płacze, co odzwierciedla jej unikalne spojrzenie na świat. Mimo że większość kojarzy ją przede wszystkim jako małżonkę Roberta, Lewandowska to kobieta niezależna i przedsiębiorcza. Z powodzeniem prowadzi własne przedsięwzięcia, a ostatnio rozgłos zdobyło jej najnowsze dzieło w Hiszpanii, Centrum Sportowo-Rekreacyjne Eden Studios w Barcelonie. Anna od dawna marzyła o stworzeniu miejsca takiego jak Edan Studios. Przeprowadzka do Barcelony stała się dla niej idealnym momentem na realizację tego marzenia, co potwierdziła w rozmowie z Halo tu Polsat. Przez lata angażowała się w edukację i motywowanie ludzi do zdrowego stylu życia, a teraz zamierza rozwijać swoją wizję również w Hiszpanii i, być może kiedyś, w całej Europie. Studio ma być dostępne dla wszystkich, którzy pragną wprowadzić aktywność fizyczną do swojego życia. Mimo sukcesów zawodowych, Anna zawsze podkreślała wsparcie, jakie otrzymuje od męża. Przyznaje, że codzienne życie bywa dla niej wyzwaniem pełnym emocji. Ta perspektywa sprawia, że jej fani mogą dostrzec w niej kogoś znacznie więcej niż tylko znaną celebrytkę. Anna Lewandowska w wywiadzie z Agnieszką Hyży w programie Halo, tu Polsat opowiedziała, jak znacząco zmieniło się jej życie po narodzinach dwóch córek. Od tego czasu celebrytka zaczęła dostrzegać świat w nowym świetle. Nowa sytuacja życiowa przyniosła jej zwiększoną wrażliwość, refleksję oraz uważność na otoczenie i losy innych ludzi. Ania podzieliła się tym, co obecnie ma największy wpływ na jej nastrój i co sprawia, że staje się bardziej emocjonalna. Wyjawiła, że ostatnio często się wzrusza i dużo płacze. Co powoduje jej niepokój? Od momentu, gdy Anna Lewandowska została mamą, stała się bardziej czuła na otoczenie. Coraz częściej jest poruszona ludzkimi problemami i cierpieniem. Matka celebrytki zawsze widziała w niej osobę refleksyjną i czułą, niemniej Anna przyznała, że przez lata budowała wokół siebie skorupę, by móc sobie lepiej radzić. Może mieć to również związek z faktem, że Lewandowska dorastała bez ojca. Ogólne napięcie i zwiększona wrażliwość powodują, że często zdarza jej się uronić łzę.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.